Magdaleno, dokąd ty idziesz? Naprawdę chcesz odejść? A kto wtedy zapłaci mój rachunek? Panikowała teściowa, która już posadziła całą rodzinę w luksusowej restauracji. Ale odpowiedź synowej całkowicie wyprowadziła ją z równowagi. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Magdalena Bagińska od lat milczała. Jej milczenie było ciche, ciężkie jak kamień i tak starannie utrzymywane, że z biegiem czasu stawało się częścią jej tożsamości. Na początku sądziła, że to kwestia cierpliwości, mądrości, może nawet miłości. Lepiej nie robić problemów, powtarzała sobie w myślach, kiedy podpisywała czeki, których nikt jej nie dziękował i kiedy zgadzała się na kolacje w restauracjach, których nazw nawet nie pamiętała, bo nigdy ich nie wybierała. Jej mąż Tomasz Wojciechowski był synem swojej matki, Grażyny Lewandowskiej. I Magdalena z czasem zrozumiała, że ten fakt miał większe znaczenie niż jakiekolwiek przysięgi ślubne. Grażyna patrzyła na nią z uśmiechem, w którym czaiła się chłodna kalkulacja. Dla niej Magdalena nie była osobą. Była inwestycją, narzędziem, kartą kredytową, która się nie sprzeciwia. Tamtego wieczoru w mieszkaniu Grażyny przy ulicy Kościuszki we Wrocławiu, świeżo wyremontowanym, eleganckim, pełnym białych mebli i marmuru, wszystko oczywiście opłacone z konta Magdaleny, atmosfera była napięta, choć nikt nie podnosił głosu. Grażyna właśnie wyjęła z piekarnika tartę z łososiem i koperkiem, którą podała z przesadnym wdziękiem, jakby przygotowała coś wybitnego. Tomasz dolał sobie wina, spojrzał na Magdalenę, potem na matkę. Mamo, nie przesadzaj. Magda też ma swoje plany, powiedział ostrożnie, niemal prosząc. Grażyna zmrużyła oczy, jej usta zadrgały w uśmiechu pełnym pogardy. Położyła widelczyk na talerzyku, przesunęła się w fotelu i spojrzała wprost na Magdalenę. Plany? Powtórzyła z przesadną teatralnością. Ona jest częścią tej rodziny. Moje potrzeby są jej obowiązkiem. To nie był tylko komentarz. To była deklaracja. Otwarta definicja roli Magdaleny. Roli, z której nie mogła się wypisać, bo nikt jej nie pozwolił jej wcześniej napisać. Magdalena nie odpowiedziała od razu. Jej dłoń ścisnęła serwetkę, zbyt mocno, aż jej paznokcie wbijały się w materiał. Czuła, jak w gardle rośnie suchość, a serce uderza wolniej, ciężej. Nie wiedziałam, że jestem pani służącą, powiedziała cicho, ale wyraźnie.
Każde słowo kroiło powietrze jak szkło. Tomasz wyprostował się gwałtownie, jakby nie spodziewał się takiej odpowiedzi. Magda, proszę cię. Zaczął, lecz nie dokończył. Grażyna spojrzała na niego z triumfem. Widzisz, co mówi twoja żona? Rzuciła z zadowoleniem. Nie radzi sobie z odpowiedzialnością. To nie pierwszy raz, kiedy unika obowiązków. Obowiązków wobec kogo? Magdalena zwróciła się do niej. Jej głos był spokojny, ale w środku czuła, że coś się kruszy. Czy ja kiedykolwiek powiedziałam nie? Grażyna milczała. Nie musiała odpowiadać. Wiedziała, że Magdalena nigdy się nie sprzeciwiała. I właśnie dlatego teraz każde słowo żony Tomasza było tak niepokojące. To nie była rebelia, to było coś gorszego. Pierwszy, zimny akt buntu, który nie potrzebował krzyku. To nie chodzi o sprzeciwianie się, Magda. Tomasz w końcu zabrał głos. Chodzi o rodzinę. O to, żebyśmy wszyscy czuli się zaopiekowani. Magdalena odwróciła wzrok. To słowo. Zaopiekowani. Jakby to ona miała dbać o wszystkich. Jakby jej uczucia, potrzeby, życie miały wartość tylko wtedy, gdy wpisywały się w potrzeby innych. A kto mnie zaopiekuje? Zapytała cicho, niemal do siebie, ale wystarczająco głośno, by każdy usłyszał. Grażyna pochyliła się lekko do przodu. Jej twarz była lodowata. Nikt ci tego nie obiecał. Ty wybrałaś to życie, Magdo. I albo będziesz częścią rodziny, albo nie będzie ci tu miejsca. W tamtym momencie Magdalena poczuła coś, czego nie znała wcześniej. To nie był gniew. To nie był smutek. To była pustka. Jakby przez całe życie wlewano w nią cudze potrzeby, aż zabrakło miejsca na nią samą. Wstała powoli, z godnością. Odsunęła krzesło, poprawiła marynarkę. Więc może czas, żebyście nauczyli się żyć beze mnie, powiedziała cicho, lecz jej słowa wstrząsnęły pokojem jak trzęsienie ziemi. Tomasz nie zareagował. Grażyna zacisnęła usta. I przez moment, przez jedną krótką sekundę, wszyscy wiedzieli, że coś się właśnie zmieniło. Że wieczór, który miał być kolejną rutyną udawanego rodzinnego ciepła, przerodził się w początek czegoś, czego nikt nie mógł już zatrzymać. Magdalena wyszła z mieszkania, nie zamykając drzwi. Za sobą zostawiła jedzenie, rozmowy, spojrzenia. I część siebie, tej posłusznej, cichej, która nie mówiła nie. Wciągnęła powietrze do płuc i poszła prosto przed siebie, nie odwracając się.
W myślach już wiedziała, co zrobi. Jeszcze nie teraz, nie jutro, ale wkrótce. Musiała tylko znaleźć odpowiedni moment. A ten moment zbliżał się szybciej, niż mogła się spodziewać. Minęły 3 dni od momentu, gdy Magdalena opuściła mieszkanie Grażyny bez słowa pożegnania. Przez ten czas Tomasz unikał rozmów, przemykał się po ich wspólnym mieszkaniu, jakby każde jego słowo mogło uruchomić lawinę, której sam się obawiał. Magdalena nie nalegała. Nie wypominała mu bierności, nie zadawała pytań, nie domagała się wyjaśnień. Ale to nie było milczenie pełne pokoju. To było milczenie, które rozbrzmiewało w ścianach, odbijało się echem w spojrzeniach i w drobnych gestach, jak wtedy, gdy po raz pierwszy nie przygotowała mu śniadania. W sobotę wieczorem pojawili się na kolacji u ciotki Wandy. Zjechała się cała dalsza rodzina Lewandowskich. Kuzyni, wujowie, dzieci przy stole, znajome twarze, nieznajome spojrzenia. Magdalena siedziała z wyprostowanymi plecami, w granatowej sukni, która ledwo maskowała napięcie w ramionach. Tomasz przy niej, wyraźnie spięty, popijał czerwone wino zbyt szybko, by to był smak, a nie ucieczka. Grażyna oczywiście rozsiadła się na środku salonu, jakby to ona była gospodynią. Jej głos był donośny, pełen autorytetu, każda jej wypowiedź była jak decyzja sądu, niepodważalna. Magda znowu zamówiła mi nowego stolarza, bo tamten, co był ostatnio, nie pasował do stylu kuchni. Prawda, Magdo? Rzuciła z uśmiechem, który nie wymagał odpowiedzi. Magdalena uniosła wzrok, ledwie skinęła głową. Tak, kuchnia potrzebowała korekty. Widzicie? Zawsze o mnie pamięta. Nawet jak się nie odzywa, to i tak wie, co mi potrzebne. Skomentowała Grażyna zadowolona. A kilka osób przy stole roześmiało się półgębkiem, jakby śmiali się z nieśmiałego dowcipu, który nie miał sensu, ale wymagał reakcji. Jerzy Lewandowski, starszy brat Grażyny, zwykle milczący, znany z chłodnego spojrzenia i niezłomnej cierpliwości, przysunął sobie krzesło bliżej stołu. W jego oczach było coś niecodziennego, jakiś rodzaj zmęczenia, może nawet rozczarowania. Grażyna, nie uważasz, że trochę za dużo wymagasz od Magdy? Zapytał, patrząc prosto na siostrę. Nastała cisza. Talerze przestały brzęczeć, sztućce zamarły w dłoniach. Grażyna odwróciła się powoli, jakby nie dowierzała, że słowa padły z ust jej własnego brata. Nie mieszaj się, Jerzy. Magdalena wie, co robi. To jej sposób na okazanie miłości, odpowiedziała chłodno, prawie z pogardą i odwróciła się z powrotem do talerza z deserem.
Ale słowa Jerzego już zdążyły wypaść z klatki. I nie dało się ich cofnąć. Nikt nie śmiał się teraz, nikt nie komentował. Tylko Anna Majchrzak, kuzynka z Poznania, z tych, co nigdy się nie odzywają, ale zawsze obserwują. Uniosła lekko głowę i powiedziała cicho. Ale czasami mam wrażenie, że Magda płaci za spokój, a nie z miłości. To zdanie spadło na pokój jak ołów. Było zbyt szczere, zbyt trafne i zbyt bolesne. Magdalena poczuła, jak żołądek jej się zaciska, jakby ciało reagowało szybciej niż umysł. Spojrzała na Annę, ale nic nie powiedziała. Nie musiała, bo te słowa już zaczęły pracować w niej, jak powolna trucizna. Czy naprawdę płaciła za spokój? Płaciła remontem kuchni, opłaceniem ogrodnika, rezerwacjami w restauracjach, w których Grażyna chciała świętować własne urodziny 3 razy w roku. Płaciła za milczenie Tomasza. Płaciła za to, żeby nikt nie wchodził jej do sypialni z oskarżeniami. Ale nie za miłość. Nie, to nigdy nie była miłość. To był układ. Pokój zawarty na warunkach, których nigdy nie negocjowała. Tomasz, słysząc te słowa, spuścił wzrok. W jego twarzy pojawił się cień czegoś, może wstydu, może winy. Ale nie zrobił nic, jak zwykle. Wieczór ciągnął się dalej, choć dla Magdaleny wszystko się już skończyło. Kolacja, śmiechy, ciasta, kieliszki. Wszystko było tylko dekoracją. Patrzyła na twarze rodziny i widziała rolę. Ten udaje neutralnego, tamta obserwuje, ten się śmieje, żeby nie być pytanym. Nikt nie mówił prawdy. Gdy wrócili do domu, Tomasz zamknął za sobą drzwi i odłożył klucze na półkę jak zawsze. Zajrzał do kuchni, jakby chciał coś powiedzieć, ale tylko westchnął i poszedł do salonu. Magdalena została sama w przedpokoju. Jej palce błądziły po wnętrzu torebki, jakby szukała w niej odpowiedzi, której tam nie było. W końcu poszła za nim. Stał przy oknie, patrząc na pustą ulicę. Dlaczego nic nie powiedziałeś? Zapytała. O czym? O mnie. O tym, co mówiła twoja matka. O tym, co powiedziała Anna. Tomasz odwrócił się powoli. W jego oczach była zmęczona obrona. Nie chciałem robić sceny. To rodzina, Magdo. Nie. To twój wybór. Ty wybierasz, żeby nic nie mówić. A ja wybieram, żeby płacić za twoje milczenie. Przez chwilę stali naprzeciw siebie. Obcy. W tym samym pokoju.
Nie tak to miało wyglądać, szepnął. Wiem. Ale już tak wygląda. I jeśli dalej będziesz milczał, to wszystko, co zostało między nami, zacznie gnić. Te słowa padły bez emocji. Były jak koniec, którego nikt nie wypowiedział. Ale każdy czuł. Tomasz podszedł do niej, jakby chciał ją objąć, zatrzymać, cokolwiek. Ale Magdalena cofnęła się o krok. Wystarczył jeden. Zostawił ją w kuchni, a ona usiadła przy stole, patrząc w pusty kubek po herbacie. Gdzieś głęboko, bardzo głęboko, coś w niej zaczynało się budzić. Coś, czego nie znała. Coś, co nie potrzebowało aprobaty ani zgody. I to coś miało wkrótce znaleźć ujście. Wszystko zaczęło się od zaproszenia, które Magdalena trzymała w dłoni zbyt długo, zanim otworzyła kopertę. Grube, kremowe kartoniki, złote litery, eleganckie zdanie. Z przyjemnością zapraszamy na uroczyste obchody 60. urodzin Grażyny Lewandowskiej w restauracji Kopernikus, Kraków. Nie było tam pytania, czy przyjedzie. To było stwierdzenie nieodwołalne, jak wyrok. Dla Grażyny to wydarzenie miało być kulminacją jej własnej legendy. Kobiety, która wychowała dzieci, zbudowała dom i utrzymała rodzinę razem. Ale dla Magdaleny ten wieczór był jak wejście do klatki, której klucz dawno temu oddała innym. Restauracja Kopernikus pulsowała rozmowami. Kieliszki uderzały o siebie z głośnym szczękiem. Kelnerzy przemieszczali się między stołami jak dobrze wyćwiczone marionetki. Na głównym stole czekały wykwintne dania. Foie gras, pieczona cielęcina, owoce morza. Wino płynęło strumieniami. Śmiech Grażyny odbijał się od marmurowych ścian, zarażając innych. Tomasz, siedzący obok Magdaleny, wyglądał na spiętego, ale znów milczał. Magda odliczała minuty. W pewnym momencie Grażyna wstała i stuknęła kieliszkiem w łyżeczkę. Wstała powoli z wyraźnym samozadowoleniem. Na sali zapanowała cisza. Zaczęła mówić o życiu, o rodzinie, o tym, jak trudno być matką i kobietą sukcesu. Wspomniała o wdzięczności, o poświęceniu. Ani razu nie wymieniła imienia Magdaleny, choć wszystko, co miała na sobie, od sukienki po kolczyki, zostało kupione z konta swojej synowej. Gdy kolacja dobiegała końca, a tort wniesiono wśród fałszywych fanfar, Magdalena czuła się jak obserwatorka własnego upadku. Nie była gościem, była sponsorem tego przedstawienia. Czuła to w spojrzeniach, w każdym dziękuję wymuszonym, w każdym toascie, który omijał jej imię. I wtedy przyniesiono rachunek.
Skórzana teczka została położona przed Grażyną z szacunkiem. Magdalena już wiedziała, co się stanie. Widziała to w oczach teściowej. W tym, jak z uśmiechem niepewnie zsunęła palcami skórzaną okładkę, rzuciła okiem na kwotę. Ponad 30 000 złotych. I bez słowa, z absolutną pewnością siebie, przesunęła ją w stronę Magdaleny. Magdaleno, jak zwykle, powiedziała z udawaną lekkością. W tamtym momencie czas zwolnił. Magdalena nie od razu spojrzała na rachunek. Najpierw wpatrywała się w dłonie Grażyny. W paznokcie starannie pomalowane. W bransoletkę, którą sama kupiła na ubiegłe święta. W spojrzenie, które nie prosiło, wymagało. Wzięła teczkę do rąk, otworzyła ją. Liczby zadrwiły z niej z kartki. Było tam wszystko. Ekskluzywne wina, dania degustacyjne, obsługa. To nie był rachunek za kolację. To był rachunek za lata. Uniosła wzrok. Jej serce biło spokojnie, jakby czekało na ten moment od dawna. Nie zapłacę za to, pani Grażyno. Na sali zrobiło się cicho. Nawet kelnerzy przystanęli w ruchu. Tomasz zamarł. Jego oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Anna, siedząca po drugiej stronie stołu, spuściła wzrok natychmiast, jakby chciała zniknąć. Jerzy, sztywny jak posąg, zacisnął pięści na obrusie. Jego knykcie zbielały. W jego spojrzeniu było coś, czego Magdalena nie widziała wcześniej. Niemal satysfakcja. Jakby czekał na to od lat. Grażyna wpatrywała się w synową z niedowierzaniem. Jej twarz zbladła, a potem zadrgała. Głos, którym odpowiedziała, był cichy, ale nabrzmiały napięciem. Co ty powiedziałaś? Powiedziałam dość. 3 lata milczałam. Spłacam kredyty, których nawet nie powinnam mieć. Koniec. Głos Magdaleny był spokojny, pozbawiony drżenia. To nie był wybuch. To była decyzja. Tomasz otworzył usta, jakby miał coś powiedzieć, ale zamknął je zaraz, dławiąc się powietrzem. Nie wiedział, po czyjej stronie stanąć. A może wiedział, tylko nigdy nie miał odwagi, by ją wybrać. Grażyna spojrzała w stronę gości. Wszyscy udawali, że są zajęci czymś innym. Ktoś sięgnął po kieliszek. Ktoś udawał, że rozmawia szeptem. Ale to była cisza. I w tej ciszy Magdalena zrozumiała, że nigdy nie była naprawdę częścią tej rodziny. Była zewnętrznym finansowaniem. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Przecież zawsze, właśnie, zawsze, zawsze płacę, zawsze milczę, zawsze udaję, ale już nie. Anna podniosła głowę. Jej oczy były pełne czegoś pomiędzy podziwem a lękiem. Jerzy w końcu się odezwał. Cicho, ale wyraźnie. Grażyna, czas spojrzeć prawdzie w oczy. To nie jest miłość, to pasożytnictwo.
Grażyna gwałtownie się odwróciła w jego stronę, z otwartymi ustami, ale Jerzy już wstał i ruszył do wyjścia. Tomasz spojrzał na Magdalenę. Jego usta poruszyły się bezgłośnie. Zrobimy to później, dobrze? Wyszeptał. Ale Magdalena już nie słuchała. Później nigdy nie nadchodziło. Zamknęła rachunek, położyła go z powrotem przed Grażyną. Nie zapłacę. I jeśli Tomasz zapłaci, to zrobi to z własnego konta. Ja się na to więcej nie zgodzę. Wstała. Powoli, z pełną kontrolą. Wzrok miała spokojny, ale coś w niej się zmieniło. To był moment, w którym coś się wypaliło. I w tej wypalonej przestrzeni pojawiła się nowa siła. Wracam do Wrocławia jutro. Sama, powiedziała cicho. I wtedy Tomasz zrozumiał, że może stracić ją naprawdę. Magdalena wróciła do Wrocławia sama, tak jak zapowiedziała. Bez słów, bez gestów pożegnania. Tomasz został w Krakowie jeszcze 2 dni, jakby potrzebował chwili, by zrozumieć, że coś naprawdę się skończyło. Kiedy w końcu wrócił, klucz nie pasował już do zamka tak jak wcześniej. Mieszkanie było to samo, ale w nim było inaczej. Cicho, ale niespokojnie. Cicho jak przed erupcją. Nie rozmawiali od razu. Magdalena nie unikała go, ale nie szukała też kontaktu. Jej obecność była stanowcza, jakby zaznaczała granice nie słowami, lecz samym istnieniem. Gotowała tylko dla siebie. Zostawiała jego pranie nietknięte. Przestała pytać, gdzie idzie, z kim, kiedy wróci. I właśnie ta obojętność bolała go najbardziej. W międzyczasie wiadomości w rodzinie rozchodziły się jak ogień. Grażyna zamilkła. Nie odbierała telefonów. Nie odpowiadała na wiadomości. Jerzy był jedynym, który postanowił do niej pojechać, mimo że wiedział, że nie będzie mile widziany. Zastał ją w szlafroku, przy kuchennym stole, z kubkiem zimnej herbaty i papierosem niedopałkowanym na talerzyku. Mieszkanie było dziwnie uporządkowane, jakby sprzątane mechanicznie, bez sensu. Siedziała wyprostowana, ale z oczami, które odmawiały spojrzenia na kogokolwiek. Grażyna, zaczął bez wstępu, stając przy drzwiach. Straciłaś coś ważniejszego niż pieniądze. Straciłaś szacunek. Nie odpowiedziała od razu. Tylko westchnęła. Długo. Jakby to westchnienie zbierała w sobie od tygodni. Nie wiedziałam, że to możliwe, powiedziała cicho.
Bo nikt cię nigdy nie zatrzymał. Teraz cię zatrzymano. Jerzy nie został długo. Wiedział, że nie o rozmowę tu chodzi. Chodziło o to, by ktoś wreszcie powiedział prawdę. Wprost, bez owijania, bez manipulacji. Po jego wyjściu Grażyna siedziała w ciszy przez wiele godzin, aż w końcu otworzyła notes i napisała jedyne zdanie, które przyszło jej do głowy. Czy mogę z tobą porozmawiać? I wysłała to do Magdaleny. Spotkanie odbyło się tydzień później. Kawiarnia Literatka, stolik przy oknie. Magdalena przyszła 10 minut wcześniej. Nie miała zamiaru uciekać, ale też nie wiedziała, co usłyszy. Tomasz nalegał, żeby jej towarzyszyć, ale nie chciała. Miała być to rozmowa między kobietami. O granicach, o krzywdzie, o wszystkim, co nie zostało nigdy powiedziane. Grażyna przyszła punktualnie, bez makijażu, bez biżuterii, z ramionami lekko zgarbionymi. Jej dłonie drżały, kiedy siadała. Dziękuję, że przyszłaś, powiedziała najpierw. Magdalena kiwnęła głową, nie odzywając się. Przed nimi leżały dwa filiżanki kawy i cały ciężar lat, które dzieliły. Grażyna długo mieszała kawę, choć cukier już dawno się rozpuścił. Byłam ślepa, zaczęła w końcu. Chciałam być podziwiana, a byłam pasożytem. Przepraszam. Magdalena spojrzała na nią uważnie. Przez chwilę nie odpowiedziała. Patrzyła na tę kobietę, która przez tyle lat była symbolem opresji, kontroli, emocjonalnego szantażu. Ale teraz widziała w niej coś innego. Kogoś pękniętego. Kogoś, kto po raz pierwszy przyszedł nie po coś, tylko z czymś. Ze skruchą. Nie chodzi o pieniądze, pani Grażyno, chodzi o granice. Jej głos był spokojny, stanowczy. Jeśli mamy być rodziną, musimy je szanować. Grażyna kiwnęła głową. Nie próbowała się tłumaczyć. Nie usprawiedliwiała swoich działań. Nie mówiła, że nie miała wyjścia, ani że to dla dobra wszystkich. Tylko milczała i potakiwała. W pewnym momencie drzwi kawiarni się otworzyły. Tomasz wszedł nieśmiało, trzymając w dłoni mały bukiet. Magdalena spojrzała na niego z zaskoczeniem. Podszedł do nich i bez słowa usiadł przy stole. Wziął jej dłoń i ścisnął. Cicho. Bez presji. Ale ten gest mówił więcej niż wszystko, co przez lata nie zostało wypowiedziane. Grażyna opuściła wzrok. Była inna. Nie mniejsza, nie słabsza, po prostu prawdziwa. Jakby wreszcie zrzuciła z siebie zbroję z iluzji i dumy.
Nie proszę o drugą szansę, powiedziała cicho, ale jeśli ją dostanę, nie zmarnuję. Magdalena skinęła głową. Nie odpowiedziała słowami. Ale w jej spojrzeniu było coś, czego Grażyna nie znała wcześniej. Nie aprobata, nie przebaczenie, ale przestrzeń, otwartość, nowy początek. Na tej jednej rozmowie nie zbudowali od razu rodziny. Ale to wystarczyło, by zatrzymać pęknięcie i zacząć coś odbudowywać. Od nowa. Na nowych warunkach. Kiedy wyszli z kawiarni, Magdalena trzymała dłoń Tomasza. Po raz pierwszy od dawna nie było w niej napięcia. On spojrzał na nią z czymś, co wyglądało jak wdzięczność. Nie za to, że została, ale za to, że jeszcze dała im szansę. Grażyna odeszła w inną stronę. Powoli, ale bez lęku. Pierwszy raz od lat nie planowała, nie kalkulowała. Po prostu zaakceptowała. W następnych tygodniach nic nie było jak wcześniej. Magdalena zaczęła pracować na pół etatu w bibliotece uniwersyteckiej. Nie dla pieniędzy. Dla siebie. Tomasz zapisał się na terapię. Sam, z własnej woli. Grażyna wysłała do rodziny listy. Własnoręczne. Każdy z nich zaczynał się od słowa przepraszam. Nie wszyscy jej wybaczyli. Ale to już nie miało znaczenia. Magdalena odzyskała głos. Tomasz kręgosłup, Grażyna i człowieczeństwo. I choć nikt z nich nie wiedział, co przyniesie jutro, jedno było pewne. Nikt już nie kupował ciszy. A milczenie, jeśli się pojawiało, było wreszcie wyborem, nie walutą.